Ukraińcy się na to nie zgadzają. Zgodzili się na to, żeby Niemcy mogli ekshumować i pochować żołnierzy Wehrmachtu i SS, natomiast nie zgadzają się na to, żeby pochować Polaków. Zwycięska nawet Ukraina będzie przejmowała Rosję. To sobie trzeba wybić z głowy. Tam są inni chętni, którzy tą Rosję przejmą. Jeżeli Polacy się nie podporządkują, nie będą się zachowywać jak należy, to znaczy tak, jak sobie życzą Ukraińcy, to możemy się spodziewać aktów podpaleń, dywersji, wysadzania różnych obiektów. No i to się dzieje. Zwycięska Ukraina będzie groźna dla Polski.
Co tu dzisiaj robimy? Dlaczego jest pan w sądzie?
No jestem w sądzie, bo taka jest potrzeba. Pan Andrzej Łukawski, który został uznany winnym obrazy narodu banderowskiego. No tak, tak, proszę Państwa, nie ukraińskiego, tylko narodu banderowskiego, bo użył takiego sformułowania gdzieś tam kiedyś o tym, że o banderowcach, że to nie są dobrzy ludzie, nie są to ludzie, których byśmy kochali i nie mamy żadnego powodu, żeby ich kochać. Ja osobiście też nie mam, mojego pradziadka też okrutnie zamordowali, więc za co miałem ich kochać, skoro nawet nie chcą się do tego przyznać, a prezydent Ukrainy mówi o tym, że to są jego i bohaterowie narodowi. No to ja nie bardzo rozumiem, o co chodzi. Czy jeżeli Niemcy wybraliby sobie, teraz by stwierdzili, że Hitler to jest ich, i hitlerowcy to są ich bohaterowie narodowi, to świat by to zaakceptował, przyjął? Przecież to jest hańba. I stąd jestem tutaj dzisiaj. To jest, pan Andrzej dostał wyrok 8 miesięcy bezwzględnego więzienia. Sąd to zmienił później na 5 miesięcy i następny sąd zmienił to bezwzględne więzienie na taką odsiadkę w systemie domowym, to znaczy miałby założoną opaskę i musiałby być w domu w określonym czasie. I od tego wyroku, który był chyba, nie wiem, miesiąc temu, prokurator, a tak naprawdę Związek Ukraińców w Polsce odwołali się i dzisiaj mamy tę rozprawę, gdzie prokurator żąda, żeby wsadzić pana Andrzeja do więzienia, natomiast no, on stoi na stanowisku, że tym bardziej, że to ci, co znają pana Łukawskiego, to wiedzą, że jest to no już nie młody człowiek, schorowany i odsiadka w więzieniu jest dla niego no czymś strasznym.
I za co? I pytanie powstaje za co? Ja chcę powiedzieć jedną jeszcze rzecz. Kilka dni temu mieliśmy w polskim sądzie na żądanie państwa niemieckiego rozprawę odnośnie obywatela Ukrainy, który jest podejrzany o to, że i oskarżają go o to Niemcy, że wysadził w powietrze gazociąg Nord Stream na Bałtyku. Polski sąd, Sąd Rzeczypospolitej uznał, że tego Ukraińca nie można w Polsce karać, dlatego że on dokonał czynu na rzecz swojej ojczyzny Ukrainy i każdy, kto walczy dla Ukrainy z Rosją, ma prawo to robić, ponieważ Ukraina toczy wojnę z Rosją. I został uniewinniony, a w opinii publicznej krąży takie właściwie przeświadczenie, że powinien nawet dostać za to medal. Ja się pytam, czy jeżeli ten człowiek dokona w tej chwili jakiegoś czynu dywersyjnego w Polsce, wysadzi rurociąg Przyjaźń, który jest z Rosji przecież prowadzi, to czy wtedy polski sąd również go uniewinni? No zastanówmy się, w jakich oparach absurdu żyjemy i funkcjonujemy. To są rzeczy nieprawdopodobne.
Zna pan pana Andrzeja Łukawskiego już dobrych kilka lat co najmniej. Jak pan ocenia działalność tego człowieka? Bo nie wszyscy nasi widzowie muszą wiedzieć, kim jest pan Andrzej Łukawski.
No, oceniam ją pozytywnie, inaczej bym razem z nim nie współpracował. Co roku organizujemy, a on jest tutaj spiritus movens tego przedsięwzięcia, organizujemy 11 lipca marsz pamięci ofiar ludobójstwa na Wołyniu. Przyjeżdżają ludzie z całej Polski. Już praktycznie nie ma tych, którzy przeżyli, którym się udało przeżyć tę tragedię wołyńską, ale no, są ludzie tacy jak ja choćby, którzy już też trochę lat mają i coś tam z opowiadań dziadków i rodziców pamiętamy i wiemy. No i w ten sposób możemy uczcić pamięć tych, którzy zostali tam pomordowani, którzy nie mają normalnego chrześcijańskiego pochówku, którzy nie mają grobu, którzy nie wiadomo gdzie leżą. Ja nie wiem, gdzie leży mój pradziadek, który został zamordowany, gdzie jego kości zostały wrzucone w bagno, czy rozszarpane zostały przez dzikie zwierzęta w lesie, czy do studni gdzieś zostały wrzucone. My tego się nie możemy doprosić od strony ukraińskiej, która chętnie do Polski przyjeżdża. Tutaj mamy już w tej chwili, nie wiem, od 2 do 4 milionów Ukraińców w Polsce. Przyjeżdżają ciągle delegacje ukraińskie, które mówią daj, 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 proszą o to, żeby o pieniądze, o broń, o wszelką możliwą pomoc i my jako państwo tej pomocy udzielamy. Natomiast oni nie mają na tyle poczucia odpowiedzialności, żeby pozwolić na ekshumację pomordowanych Polaków. Ilu jest tych ludzi, też nie wiemy. To są różne szacunki od 200, 250 tysięcy do nawet pół miliona. No ale żeby to stwierdzić w jakikolwiek sposób, to trzeba dokonać ekshumacji tych ludzi. Ukraińcy się na to nie zgadzają. Zgodzili się na to, żeby Niemcy mogli ekshumować i pochować żołnierzy Wehrmachtu i SS, natomiast nie zgadzają się na to, żeby pochować Polaków. To są rzeczy karygodne i nieprawdopodobne.
A jak pan myśli, bo często powtarzane jest takie hasło, że to nie jest dobry czas na tego typu rozliczenie i załatwianie tego typu spraw. Kiedy ten dobry czas nadejdzie w relacjach polsko-ukraińskich?
No, tego dobrego czasu nie było nigdy przez 80 lat. Co prawda nie było też i Ukrainy, bo takiego państwa jako żywo nigdy na mapie świata nie było. Nawet takiego narodu jak Ukraińcy też nie było. Ukraina istnieje od 30, tam nie wiem, 2 czy 3 lat i właściwie to powstała ona na ziemiach, które zostały zabrane Polsce, Węgrom, Rumunom, zostały zabrane w wyniku tak zwanej zdrady jałtańskiej, gdzie no, przecież Lwów to jest polskie miasto. Tam nie było nigdy żadnej Ukrainy, ani Ukraińców żadnych tam nie było. I to zostało zabrane w wyniku tej umowy jałtańskiej pomiędzy Związkiem Sowieckim a Wielką Brytanią i Stanami Zjednoczonymi, gdzie pod naciskiem Stalina oni po prostu wzięli ołówek i narysowali na mapie taką linię, tak zwaną linię Curzona, i w ten sposób powstała obecna granica Polski. Wielu Polaków dzisiaj w ogóle nie ma o tym pojęcia. W ogóle o tym nie wiedzą. Nie wiedzą, gdzie jest, tak naprawdę wiedzą, że ten Lwów gdzieś tam jest, ale nie wiedzą gdzie. Nie wiedzą, że to tak naprawdę było polskie miasto. I o tym należy przypominać.
Ta granica, która została tam nakreślona, to jest granica, która powstała w wyniku zdrady jałtańskiej. To było nazwane czwartym rozbiorem Polski. No więc, a my nie potrafimy nawet o tym wspomnieć. Mówię my, mam na myśli nasze władze, które nie potrafiły nigdy tego z siebie wydusić, że przepraszamy bardzo, ale to jest Polska, więc może porozmawiajmy na ten temat, co z tym zrobić. Dzisiejszy cały układ, który powstał w wyniku upadku teraz Związku Sowieckiego w 1991 roku, jeżeli dobrze pamiętam, to wtedy no powstało to państwo Ukraina i zresztą Rosja, bo nie Związek Sowiecki, ale Rosja też straciła część swoich terenów na rzecz Ukrainy, ponieważ one zostały sztucznie wykreślone, narysowane jeszcze za czasów sowieckich, gdy też nie było żadnej Ukrainy. Mówię, że nie była żadna Ukraina, była tak zwana atrapa taka, która się nazywała Republika, Socjalistyczna Republika Ukraińska. Takich republik było tam jeszcze kilka, ale ta republika nie miała nic do powiedzenia, po prostu nic. To sobie sztucznie wykreślili dla celów administracyjnych, żeby było lepiej tym mocarstwem, jakim był Związek Sowiecki, administrować. I stąd dopóty, dopóki nie dojdzie do prawdziwego pokoju, układu pomiędzy Ukrainą i wszystkimi jej sąsiadami, dopóty będą ciągle wybuchały różnego rodzaju waśnie i spory graniczne, terytorialne i spory dotyczące ludzi, bo oczywiście można było w Związku Sowieckim steroryzować obywateli, natomiast już dzisiaj zaczynają oni podnosić głowy i mówić zaraz, zaraz, my jesteśmy Węgrami. I na przykład Węgrzy, władze węgierskie upominają się o swoich rodaków, Węgrów, którzy mieszkają na Ukrainie, że należą im się prawa, przynajmniej prawa mniejszościowe. Jako mniejszość etniczna. Chociaż za chwilę zobaczymy, ile tam jeszcze w tej Ukrainie pozostanie tak zwanych Ukraińców, bo z państwa, które miało na początku tej wojny pewnie jakieś 40 milionów obywateli, w tej chwili już zostało 20 tam na miejscu. Co się stanie, co będzie z nimi, zobaczymy, czas pokaże.
To zapytałbym jeszcze na koniec o władze Polski, dlatego że przez minionych kilkanaście lat Polską rządził pewien układ, który no, na zmianę, powiedzmy, tę władzę przekazuje sobie. Za rządów Prawa i Sprawiedliwości mówiliśmy o ukrainizacji Polski, to wtedy przypadł ten czas masowej imigracji Ukraińców tutaj, to także czas, kiedy wybuchła wojna między Rosją a Ukrainą i zostały otwarte granice. Wtedy pojawiły się hasła, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, obojętnie już w jakiej sprawie, no a potem władzę przejął obecny rząd, na czele którego stoi Donald Tusk. Czy dostrzega pan różnicę w polityce zagranicznej Polski wobec Ukrainy i Rosji po zmianie rządów z Prawa i Sprawiedliwości teraz na ten obóz Zjednoczonej Koalicji?
Jeżeli są jakieś różnice, to są to różnice właściwie niezauważalne, trudno je dokładnie określić, nazwać. Oba te układy popisowe, PO i PiS, mają taki sam stosunek do Ukrainy i taki sam stosunek do Rosji. To jest tak, mniej więcej by to można było nazwać, że bardziej nienawidzą Rosji niż kochają Polskę. I to jest główny problem tego całego obozu.
To zdaje się Roman Dmowski kiedyś powiedział.
To Roman Dmowski, tak jest dokładnie.
Są tacy ludzie w Polsce, tak.
Tak, że bardziej nienawidzą Rosję niż kochają Polskę. I to jest no, rzecz no, groźna i niedobra. Polska, zresztą jak każde państwo, jest taka zasada zresztą w polityce międzynarodowej, że państwa powinny mieć blisko sąsiadów, z którymi utrzymują dobre kontakty i daleko, jak najdalej wrogów. Natomiast my, nie wiem dlaczego, mówię my, bo a mam na myśli nasze władze i PO i PiS-u, my szukamy sobie wrogów jak najbliżej, żeby mieli do nas niedaleko. Jeżeli ktoś dzisiaj mówi o tym, że Rosja chce na nas najechać, a jednocześnie twierdzi, że ta Rosja przegrywa z Ukrainą, że za chwilę padnie i cały ten potężny organizm zostanie zagarnięty, nie wiem właściwie przez kogo, bo to nie jest wcale tak, że Ukraina, zwycięska nawet Ukraina będzie przejmowała Rosję. To sobie trzeba wybić z głowy. Tam są inni chętni, którzy tą Rosję przejmą. I to no, po prostu tak nie będzie, tak się nie stanie. I my nie szukajmy sobie wrogów w Rosji. Nie jest nam to zupełnie potrzebne. Rosja nie ma żadnego w tej chwili powodu, dla którego miałaby najeżdżać na Polskę, bo niby po co? Nie ma do nas jakichś terytorialnych żądań i oczekiwań, no, więc po co?
Najazd przez Rosję na Polskę to jest, przynajmniej teoretycznie, to jest pojedynek z NATO, no bo NATO się musi odezwać. Odezwą się przynajmniej te państwa, które są tutaj na granicy tej wschodniej, więc Rosji to absolutnie nie jest potrzebne. I wszystkim, którzy mówią, że jeżeli Rosja by weszła do Ukrainy i przejęłaby całą Ukrainę, to już wtedy będą stali na naszej granicy, to polecam obejrzenie mapy. No po prostu trzeba wziąć mapę i dokładnie sobie ją przestudiować. I tam widać, że Polska graniczy z Ukrainą, ale wcale nie przez Ukrainę. Rosja by, gdyby chciała, wchodziłaby do Polski, bo ma lepsze, i tak zawsze wchodzili przez Białoruś. To jest główny szlak, a Białoruś to jest państwo, które absolutnie jest podległe Rosji. Ponadto Rosja ma jeszcze ten obwód królewiecki, który bezpośrednio graniczy z Polską. Co prawda mają do niego dostęp tylko przez Bałtyk, ale mogą również wejść tym tak zwanym przesmykiem suwalskim, to jest tam chyba 14 kilometrów szerokości, to należy do Litwy, no więc też nie ma żadnego problemu, żeby tamtędy przeszli i też będą w Polsce. I rzecz jeszcze jedna. Dzisiaj już naprawdę mało się strzela z KBKS-ów, z takich karabinków do wroga. Dzisiaj są rakiety. Jak widzimy, te rakiety latają po kilka tysięcy kilometrów, więc nie ma problemu, żeby Rosja swoje rakiety gdzieś wysłała. A zwracam tylko uwagę Państwa na to, że ostatnio prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump powiedział, że przekaże Ukraińcom tomahawki, czy tomahawki, żeby mieli do walki z Rosją. Już się z tego wycofał. Już się z tego wycofał po rozmowie telefonicznej z Władimirem Putinem, który powiedział, prawdopodobnie, nie było mnie przy tej rozmowie, ale prawdopodobnie powiedział: Donald, no przecież ty wiesz, że my mamy swoje tomahawki i też możemy nimi strzelać i wiesz, że mamy tak jak i ty masz, mamy takie rakiety, które lecą kilkanaście tysięcy kilometrów, więc mogą w różne rejony dolecieć. Nie musimy tam stopy ruskiego sołdata stawiać w brudnej onucy. Damy sobie radę. I dlatego no, prezydent Trump, który, jak przypuszczam, to było takie zagranie taktyczne z jego strony, już wie, że nie może tomahawków dawać Ukraińcom, bo będzie po prostu tragedia.
O, taka jedna rzecz jeszcze, która się z tym wiąże, to jest wówczas, gdy w Budapeszcie zresztą też, w 1994 roku, gdy był podpisywany układ o powstaniu Ukrainy, wtedy tam były Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Rosja, które gwarantowały Ukrainie bezpieczeństwo. No jak wszyscy zagwarantowali, to widzimy, ale to jest odrębna sprawa. Natomiast wówczas ustalono również, że Ukraina odda całą broń atomową i nośniki broni atomowej, jakie się znajdują na jej terytorium, a pozostały po Związku Sowieckim. I to jest chyba jedyna dobra rzecz, która z tego memorandum wynikła tak naprawdę. Gdyby dzisiaj Ukraińcy posiadali broń jądrową albo nośniki takiej broni, albo innej broni, która latałaby na duże odległości, to rzeczywiście nie czułbym się bezpiecznie, bo nie wiem, gdzie te rakiety by przyleciały. Przypominam tylko, bo to niewiele osób o tym raz pamięta, a dwa jak pamięta, to nie wiedzą, jak to jest, jak to z tym było, że ta rakieta, która zabiła w Przewodowie przy granicy polsko-białoruskiej, zabiła dwóch Polaków, to nie była ruska rakieta, chociaż miała tam cyrylicą napisy zrobione, ale oba państwa stosują cyrylicę, przypominam, a poza tym to mogła być rakieta postsowiecka, tyle, że kto ją wystrzelił. Tą rakietę wystrzelili Ukraińcy i nie przypadkiem ona tam uderzyła. Ona tam poleciała zupełnie celowo, ponieważ chodziło o to, żeby Polskę wciągnąć w wojnę z Rosją. A skąd to wiem? No to powiedział już teraz były prezydent, pan Andrzej Duda w wywiadzie telewizyjnym stwierdził, że on się dowiedział o tym od Władimira Zełenskiego, że on to wysłał, bo jemu chodziło o to właśnie, żeby Polska się zdecydowała na wejście do wojny. Jakie my z tego wnioski możemy wyciągać? To znaczy, że Ukraińcy, a pan prezydent Duda jeszcze to w pewnym sensie pochwalił, bo mówi, że no, Zełenski tak robił, bo dba o swoje państwo. No szkoda, że pan Duda nie chciał dbać o swoje państwo i wiedząc o czymś takim, no zachowywał się tak, jak się zachowywał, a to już każdy z państwa jest w stanie sam ocenić.
Nie mówiąc już o życiu dwóch polskich obywateli, którym nikt nie zadośćuczynił. Czy wierzy pan, że takie prowokacje mogą się jeszcze zdarzyć, że przecież Ukraińcy cały czas mają interes w tym, żeby Polskę do wojny wciągnąć?
Chyba 3 dni temu ABW ogłosiła, że zatrzymała 8-osobową grupę dywersyjną składającą się z Ukraińców. Ale oczywiście ci Ukraińcy byli sterowani przez wywiad rosyjski. Ale dzisiaj, jeszcze zanim wyszedłem z domu, usłyszałem również w telewizorze, że zatrzymano kolejnych dwóch dywersantów ukraińskich, którzy przygotowywali się też do dokonywania aktów sabotażu na terenie Polski. Już nie słyszałem, przynajmniej do tej pory, nie słyszałem, żeby byli oni sterowani przez wywiad rosyjski. Co czas przyniesie, to zobaczymy. Przypominam tylko, że niejaka pani Panczenko w telewizji ukraińskiej w Kijowie powiedziała kilka miesięcy temu, już oficjalnie powiedziała, że jeżeli Polacy się nie podporządkują, nie będą się zachowywać jak należy, to znaczy tak jak sobie życzą Ukraińcy, to możemy się spodziewać aktów podpaleń, dywersji, wysadzania różnych obiektów. No i to się dzieje. No i to się dzieje, proszę zobaczyć, ile pożarów ostatnio w Polsce wybuchło, których no, zawsze są jakieś pożary, ale to dziwnie teraz się to bardzo, bardzo nasiliło. Więc no tego się spodziewam ze strony ukraińskiej. Zwycięska Ukraina będzie groźna dla Polski.